Cześć, witam Was bardzo serdecznie 17 marca 2025 roku i przy poniedziałku zaczynamy naszą codzienną analizę na rynku kryptowalut i dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na kryptowalutach. Będą wskaźniki, będą trzy newsy, będzie Bitcoin, Ether oraz 5 innych kryptowalut, ale zanim zaczniemy, no to muszę o tym wspomnieć. Teraz w weekend wystartowała moja strona internetowa, więc zachęcam wszystkich, którzy chcą jak najbardziej zobaczyć te informacje na mój temat, gdzie mnie można spotkać i mamy tutaj tylko i wyłącznie oficjalne linki. I najważniejsze, zapoznajcie się z tutaj tą listą, ponieważ jest bardzo dużo profili, które się pode mnie podszywają, więc uważajcie na oszustów i nigdy, pamiętajcie, nigdy nie przelewajcie nikomu ani pieniędzy, ani kryptowalut. Ja nigdy pierwszy do Was nie napiszę, nigdy nie będę grał waszymi pieniędzmi, nigdy za Was nie będę inwestował i pamiętajcie, nigdy nie ma pewnych i bezpiecznych inwestycji, więc zachęcam, wbijajcie kryptodzik.pl, macie tutaj wszystko, jak można się skontaktować, wszystkie oficjalne moje profile, wystarczy kliknąć na ikonkę i Was przeniesie. Giełdy, z którymi współpracuję, przez które też można tutaj, wystarczy kliknąć i wbijacie, więc pamiętajcie, nie wchodźcie na jakieś podejrzane strony, podejrzane telegramy, zawsze sprawdzajcie, czy faktycznie ja to ja, a zawsze możecie napisać bezpośrednio na kontakt@kryptodzik.pl, więc pamiętajcie, oficjalny mail, oficjalna strona, no i pamiętajcie, nie dajcie się nigdy oszukać, bo to jest bez sensu. Wchodzimy tutaj, żeby zarabiać, żeby faktycznie tutaj mieć coś z tego, a nie żeby oszuści mieli z was jakąś korzyść, więc będę was przestrzegał. Oczywiście strona, link do strony będzie w opisie pod filmem, więc śmiało można wbijać i się zapoznać z moimi oficjalnymi profilami. Ja będę na bieżąco odświeżał wszystkie te dane, które są na stronie, aby po prostu było jak najbardziej czytelnie. A my sobie już startujemy do CoinMarketCap, gdzie w ostatnich 24 godzinach Bitcoin prawie 1,5% na minus, Ethereum natomiast ponad 2%, a największy wzrost z pierwszej setki z CoinMarketCap zaliczyła Bera i jest to prawie 10%, a numer 2 to jest Move i to jest 7,5%. Lećmy dalej, wskaźnik strachu i chciwości dzisiaj na poziomie 32. Altcoin Season Index dzisiaj troszkę wyżej niż zawsze, bo mamy poziom 27, a już kilka dni utrzymał się w okolicach 20 i 24.
Likwidacje, widzimy, że troszkę nam tutaj likwidacji zostało poniżej tutaj 81 800, a jak to wyglądało w liczbach w ostatnich 24 godzinach zlikwidowanych zostało 97 prawie tysięcy pozycji na dźwigni na łączną kwotę 262 miliony dolarów, z czego longów to było prawie 177 milionów, a shortów prawie 86 milionów. Największe pojedyncze zlecenie likwidacyjne miało miejsce na Binance i był to Bitcoin do USDT na 6,1 miliona dolarów. No i warto wspomnieć o kalendarzu ekonomicznym, bo mimo tego, że dzisiaj nic takiego się nie dzieje, no to warto zwrócić uwagę, że w środę zaczyna się niezła jazda. Mamy chociażby w Japonii decyzję w sprawie stóp procentowych. Później mamy tutaj o godzinie 19 mamy też informacje w Stanach Zjednoczonych i mamy prognozy i oświadczenie tutaj komisji. Mamy decyzję w sprawie stóp procentowych, mamy później konferencję o 19:30, gdzie Powell będzie przemawiał, więc ja już się nastawiam, że w środę będzie tutaj dosyć ciekawie. No i w czwartek mamy chociażby w Szwajcarii decyzję w sprawie stóp procentowych, więc będzie tutaj sporo tych danych. No i w czwartek czeka nas też informacje na temat bezrobocia o 13:30, więc zapowiada się naprawdę ciekawy, ciekawy tydzień. Już nie mogę się doczekać. Dzisiaj nie ma takich aż mocnych danych, ale już tutaj od środy zaczyna się naprawdę na grubo. No i lećmy sobie teraz do trzech artykułów, które dla Was przygotowałem. No i wczoraj już na Xie bardzo mocno przewijał się temat właśnie tego bitcoinowego wieloryba, który zapinał shorta o wartości ponad 332 milionów dolarów. No i tutaj też jest fajnie opisana ta sytuacja. Mamy też odnośniki właśnie do osób, które o tym pisały. No i było tutaj grane na dźwigni aż razy 40. No i tutaj dosyć ciekawie ten artykuł jest skonstruowany. Myślę, że każdy, kto śledził Twittera, czyli Xa, na pewno trafił na taką informację. Lećmy do artykułu numer 2. W artykule numer 2 opisana kobieta, która okradła swojego partnera, właściwie kochanka, okradła go na 15 milionów. Tylko pamiętajcie, artykuły warto czytać ze zrozumieniem i nie jest to 15 milionów dolarów, tylko waluta w Nigerii to jest naira, no i warto sobie przeliczyć, że 15 milionów nairy to jest niecałe 38 tysięcy złotych, więc ta kradzież nie była aż taka spektakularna, no ale do artykułu myślę, że warto tutaj wspomnieć o tym, że przelicznik jednak jest nieco inny, no ale miliony dużo lepiej brzmią. No i artykuł numer 3, aktualizacja kryptowalut, tutaj na stronie dzisiejsza cena bitcoina, handel ropą Rosji i tutaj dużo, dużo więcej jeszcze na temat Trumpów. Taki fajny, podsumowujący artykuł, myślę, że warto go przeczytać. Oczywiście wszystkie trzy artykuły wrzucę Wam w opisie pod filmem, więc już Was tam zapraszam. A teraz lećmy sobie już do wykresów, no i trochę może je wyczyśćmy, żeby były lepiej czytelne. Ja, tak jak wiecie, odpalałem sobie shorta tutaj na 85 200, no i cena bardzo fajnie nam się mocno osuwała, aż do momentu, kiedy w niedzielę o 12:30 zaliczyliśmy 82 366. No i tutaj mieliśmy bardzo szybką, krótką pompę, która na szczęście nie wywaliła mojej pozycji, zatrzymała się tuż przed moim zabezpieczeniem. Ja tutaj aż tak mocno nie podchodziłem do tego shorta, więc sobie zabezpieczyłem go na wejściu. No i cena szybko wróciła, wybiła głębszy dołek. No i ja dzisiaj czekam, jak wystartuje Europa, jak wystartują Stany. Póki co nie zmieniam mojego stop lossa, trzymam na miejscu i tam, gdzie było od samego początku, czyli na wejście na 85 200. No i najwyżej, jeżeli faktycznie będzie chciał go wybić, trudno, będę na zero, ale po cichu liczę na zejście nawet do 80 tysięcy. Oczywiście wszystko tutaj będzie jak najbardziej aktualizowane w momencie, jak nam tutaj pozostałe rynki wystartują. Lećmy zobaczyć sobie Ethereum, bo Ethereum cały czas tutaj utrzymuje się między te 1800 a 1970. No i tutaj no myślę, że jeżeli faktycznie dostaniemy jakąś obsuwę, no to Ether też tutaj ucierpi, no i ta strefa zielona zostanie rozwalona i to bardzo szybko. Więc ja tutaj najbardziej upatruję możliwości na tym wsparciu na 1678. No i tutaj bardziej skupiony jestem właśnie na tym poziomie, więc czekam cierpliwie, co tutaj dalej Bitcoin pokaże i jak na to zareaguje Ethereum. A teraz lecimy sobie dalej, no bo warto wspomnieć o dosyć ciekawym coinie, czyli BNX. BNX, ja tutaj o nim mówiłem już ostatnio. Wrzućmy sobie interwał dzienny. On tutaj bardzo mocno wystrzelił ostatnio i tak jak mówiłem wtedy, on zaliczył połowę FIBO, później znowu podjechał pod górę, no i zaliczył kolejny zjazd, ale już się zatrzymał w okolicy 382. No i widać było, że chyba nie będzie chciał jednak zjechać i zaliczyć znowu połowę FIBO, gdzie to jest akurat bardzo fajna, taka zdrowa korekta po takim impulsie. No i widać, że tak też się stało. Wystartował dosyć mocno, już dolar 81,5. No i patrząc tutaj po wykresie, no to dobijamy do ATH. No i ja tutaj będę się tylko i wyłącznie przyglądał. Zobaczymy, Jak będzie chciał faktycznie mocno tutaj pójść jeszcze w górę. Myślę, że można się tutaj pokusić o wyznaczenie jakichś oporów, ale ja sobie cierpliwie poczekam dzisiaj do zamknięcia sesji, co się wydarzy faktycznie. Czy tutaj będziemy mieli za chwilę zawrotkę i utrzymamy się na $1.34, czy zjedziemy dalej aż na 74 centy, więc to jest dużo niewiadomych. No ale takie coiny bardzo lubię obserwować, bo tutaj jest bardzo szybki i mocny ruch, który potrafi bardzo szybko wykręcić doskonały wynik. A teraz lećmy dalej, no bo warto spojrzeć na Atoma, bo Atom faktycznie też dostał fajne wzrosty ostatnio, ale niestety, te opory, które są, a dokładnie opór na 4,70, no działa bardzo dobrze i tutaj po czterokrotnym zaliczeniu tego oporu, no widać, że nie mamy tutaj mocy na przebicie i powiem Wam, że chętnie wolałbym zobaczyć, jak Atom tutaj zalicza zjazd o te 55 centów, no i dopiero z tego miejsca z 4 dolarów mógłby dostać taki fajny boost wzrostowy, ale czy tak będzie, no to się dowiemy pewnie już niedługo. Widać, że te 4,70 to jest bardzo mocny opór, który może tutaj mocno pokrzyżować plany Atomowi. Więc ja będę się w tym tygodniu mu przyglądał, bo może być tutaj okazja do jakiegoś fajnego rozegrania również na dźwigni. A teraz lecimy dalej. Dzisiaj w miarę szybko przebrniemy sobie i będzie to pierwszy na liście BAKE, który również bardzo fajnie się zachowuje tutaj po tych liniach FIBO i 236 FIBO jest takim fajnym poziomem, gdzie no już niejednokrotnie cena mocno wystartowała. No i teraz pytanie, co będzie dalej, bo nie dobiliśmy tutaj do połowy FIBO zarówno za pierwszym razem, jak i teraz, dzisiaj za drugim razem. Według mnie, patrząc typowo po wskaźnikach, powinniśmy dostać jeszcze zawrotkę aż tutaj do 14,5 centa na 382 FIBO i dopiero może później dalszy wzrost. Teraz kompletnie nie ma podstaw do tego, żebyśmy dalej podskoczyli. No a taki najmocniejszy opór mamy tutaj nasz 0,1664 do 0,1691, gdzie mamy taką fajną strefę do zatrzymania ewentualnego wzrostu. No, wskaźniki tutaj również pokazują chęć do mocniejszego odreagowania. Lećmy sobie dalej. Internet Computer, już Wam odpalam, 5,68 aktualnie. No i niestety, ale tutaj to wygląda dosyć słabo. Tutaj z poziomu 4,85 dobiliśmy aż dolara wyżej, no ale ta strefa, która początkowa była bardzo mocnym wsparciem, Bardzo dobrze broniła tutaj ewentualne spadki. No teraz będzie broniła wzrosty. No co nie będzie służyło tutaj internet, komputer pod dalszy wzrost, chociaż ja po cichu liczę, że będziemy próbowali się tutaj przebijać i nawet wskaźniki na 15-minutówce również pokazują, że nie było tutaj mocnego odreagowania, a wskaźniki już się pomału zerują, co może dać nam tutaj za chwilę jakiś mocniejszy boost do wzrostów. Może być tak, że dzisiaj faktycznie kryptowaluty spróbują trochę podbić przy poniedziałku, no to mogłoby spowodować, że faktycznie internet, komputer mógłby nawet tutaj powyżej 6,47 podskoczyć, a to by była akurat najlepsza opcja właśnie dla tej kryptowaluty. No i lecimy do ostatniej kryptowaluty na dzisiaj, do Tona. Ton mocno odreagował za sprawą tutaj oczywiście Durowa. No ale tutaj poziom 3,60 również okazał się bardzo mocnym poziomem. Ja po cichu liczyłem, że po takich fajnych informacjach podskoczymy nawet na 4,60, gdzie bardziej upatrywałbym chęci tutaj do jakiegoś wtedy odreagowania. No ale jak widać tutaj też poziom FIBO 236 też dobrze zadziałał od tego ostatniego spadku. No jak na to nie patrząc, tak z poziomu 2,35 do 3,45 to jest tak bardzo dobry wzrost, więc nie ma co za dużo narzekać. To on wyglądał bardzo słabo. Widać, że teraz ten wzrost praktycznie o 50% no był jak najbardziej wskazany, szczególnie, że tutaj możemy dzisiaj spodziewać się jeszcze jakiejś reakcji, więc ja bym tutaj cierpliwie czekał, obserwował, czy nie zejdziemy niżej niż 3,33. No i tutaj może być fajna okazja do jakichś jeszcze większych wzrostów, ale pamiętajcie, po wzroście 50% zawsze może być jakaś okazja do zjechania nawet tutaj do 2,90, ale jak już mówiłem, przebicie 3,33, no i będzie tutaj napawało już optymizmem na kolejne dni. Więc zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj szybkie, krótkie, takie rozpoznawcze spojrzenie na rynki, bo czekamy bardziej, jak te indeksy wystartują. Towary też tak trochę nieśmiało wystartowały, więc warto, myślę, poczekać i jutro będzie trochę lepsze spojrzenie właśnie na te rynki. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Pamiętajcie, nie dajcie się oszukać. Uważajcie na oszustów. Zapraszam do Was wszystkich na moją stronę cryptodzik.pl. No i słyszymy się jutro. No i do zobaczenia z patronami zaraz na Discordzie. Dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia. Do jutra. Hej!